Borussia Dortmund walczyła o drugi w historii klubu finał Ligi Mistrzów. Tylko przed nimi została jeszcze jedna przeszkoda. I to chyba najtrudniejsza na świecie. Bo jak inaczej możemy nazwać Real Madryt, który jest specjalistą od wygrywania Ligi Mistrzów? Co gorsza, w tamtym momencie ta drużyna była prowadzona przez Cristiano Ronaldo w prime. Każdy był w strachu, tylko nie Lewandowski, który postanowił sobie urządzić konkurs strzelecki.
There's a good ball for Lewandowski, and this time he is bang on target. Reus with the shot. He's got to be offside, surely. No, the goal counts. Lewandowski again to Lewandowski. Oh, what a goal! What a hat-trick! What a night for Lewandowski! And hammered home with glee.
Emphatic is not the word from Lewandowski.
Strzelić jako drużyna cztery bramki Realowi jest prawie niemożliwe, a co dopiero zrobić to w pojedynkę.